Jeżeli poszukujecie lub rozważacie zakup przenośnego głośnika z dynamicznym, czystym dźwiękiem, niebanalnym wzornictwie, odpornością na zapiaszczenie lub zalanie, z długim czasem pracy akumulatora, ten odcinek jest specjalnie dla Was. Model X B czterdzieści trzy został wyposażony w nową, unikalną technologię głośników X-Balanced, która koncentruje się na poprawie dynamiki basów. Pasywne membrany w bocznych częściach głośników rozszerzają dodatkowo zasięg basu, a za czystość wokali odpowiadają dwa głośniki wysokotonowe. Miłośnicy festiwalowego lub koncertowego klimatu docenią z pewnością tryb live. Kątowe ustawienie wbudowanych głośników sterowanych nową technologią Digital Sound Processing dodaje do sceny dźwiękowej efekty pogłosu, echa i przestrzenności właściwej dla sali koncertowej. W pełni naładowany akumulator zapewni do dwudziestu czterech godzin nieprzerwanej muzycznej rozrywki. Tym bardziej, że funkcja Powerbank dostarczy również energii do smartfona. Model X B czterdzieści trzy to również oprawa wizualna dla każdego spotkania i rodzaju odtwarzanej muzyki. Klimat ten tworzą zsynchronizowane z dźwiękiem wielokolorowe linie świetlne oraz podświetlane głośniki nisko- i wysokotonowe. Przenośny głośnik X B czterdzieści trzy to niezwykle wytrzymały model, który może cieszyć niemal w każdych warunkach przez wiele lat. Certyfikat I P sześć siedem oraz konstrukcja głośnika zapewnia odporność na pył i zanurzenie nawet w słonej wodzie. Łatwość połączenia zapewnia wbudowana technologia N F C.
Bluetooth connected.
Do zdalnej, wygodnej obsługi głośnika służą łatwe i intuicyjne aplikacje Music Center i Feastable do pobrania na smartfon z systemem Android lub iOS.